Witam bardzo serdecznie w kolejnej części Zagrajmy w Tajemnice Rodzinne Zbrodnicza Mentalność. A skończyliśmy na tym, że mieliśmy ustawić skrzynkę z bezpiecznikami, a dokładnie naprawić skrzynkę z bezpiecznikami. Dobra. Napraw skrzynkę bezpiecznikową, zamieniając bezpieczniki tak długo, aż sumy będą się zgadzały z wartościami na tablicy po lewej. Po lewej. Tu ma być 40. Tu jest 100. Co? Aha, ogólnie ma być 100, dobra. No. 100. Tu jest 90. Mamy dziesiątkę? Nie mamy dziesiątki. Jak nie mamy dziesiątki, to to musi być w tym miejscu. Tak. To jest 90. No ale dobra, tu 90 też nie może tu być. Tu musi być. W tym miejscu. Pyk, pyk. Tu ma być 95. Czyli to... No. Gotowe. Ale czy naprawiłam wagonik? Działa. Mapa. Okej. Możemy wchodzić? Co za gość? Profesor zniszczył mechanizm. O. Dobra. To wyjście ewakuacyjne. Gdybym tylko miała coś do awaryjnej ucieczki. Jedno uderzenie i szkło. A, proszę. Teraz trzeba pozbyć się wszystkich niezbędnych rzeczy. No i kartony po kolei. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ktoś dostał kartonem w głowę? Tu jest ten, właśnie tu jest puzzle. Szalik bierzemy. Rękawice. Ślady. Kurczę. Tutaj chyba już nic nie możemy zabrać. No dobra, to szalik za okno. Szklane ostrze. Droga wolna. Teraz będę potrzebowała czegoś z pętlą do zarzucenia na ten kamień. A tu coś jest. Nie mogą tego zgiąć. Odpowiednim... Ale to co, tym to przeciął? To nie jest metalowa siatka? Nie. To nie jest metalowa siatka. No i dobra, co my tu mamy? Wąż gumowy. Wstążka razy 3. Mamy. Żarówka. Żarówka. No i co? Ona musi być gdzieś na widoku, ta żarówka. Dobra. Kompas. Monety. Kubek. Ćma. Ćma. Gdzieś ją widziałem przed chwilą. Tu jest żarówka. Ćma. Tu chyba była, tak? Tak, mamy to. Dobra, otworzymy teraz to. Lina. Topór gaśniczy. Strzałki gdzieś. Co? Strzałki gdzieś tu muszą być. Aha. No tu są strzałki. Klamerka. Zapalniczka. Jest i ryba. No i mamy topór. Zrobisz... A jest, robisz. To rzucaj.
Piękny rzut. Ewakuacja. Znajdź bezpieczne miejsce do złapania w odpowiedniej kolejności, abyś mogła bezpiecznie się wspiąć. Oj. Nie to? Uciekaj stąd. Pyk, pyk. <laughs> Tu, tu. Oj, oj, oj. A to kto? Co to za chryflik? Figurka.
You again. My name is I can't remember. I am Mark. No, I remember. I'm Tom. Definitely, I am Tom. Are you searching for Professor? No, no, please, no. He will hurt you as he hurted me.
To jaskinia czy przejście? Sekretne przejście. My mu się nie damy skrzywdzić, panie kolego. Co tu mamy w krzokach? Bierzemy to. Tu jest... Coś tam jest zakopane, ale nie wykopię tego gołymi rękoma. A mogłabyś spróbować. Do góry? Okej. Tak, gdybym tylko jakiegoś... Aha, widziała. Wyżłobienie w kształcie ryby. Czyli tu będę musiał... A trybko. Raz, dwa, cztery trybka potrzebuję. Czyli to mogę dać tu. Jeszcze tylko trzy. A. Są. Jak ona się nazywa? Saperka, tak? Dobrze mówię? Prawie dosięgnę, gdybym tylko miała coś do podniesienia tego. Mała łopatka. Ona się nazywa saperka, jak dobrze pamiętam.
Tego już nie wezmę. Jest na krawędzi. Mogłabym spaść. Okej, mamy trzy trybka. To tu, to tu i to tu. Umieść zębatki na odpowiednich pozycjach. Wszystkie muszą się sobą łączyć i obracać, aby mechanizm zadziałał. Bez sensu. Dobra, zrobimy tak. To ma być tu na pewno, nie? Tego nie mogę ruszyć. Za małe. A gdybym dodał tak... O. Też nie? To też nie. O. Co jest z tym? Dobra. Nie włożę tego. To mogę zabrać? Nie, tego nie, tego nie. To mogę zabrać. To mogę zabrać. O. No dlaczego to nie spasowało tam? O, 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 o! Co jest?
No. Tak wiedziałam. Sekretne przejście. Wchodzimy, zobaczymy. Znowu on. Aha, on będzie teraz za nami szedł? Chodził? Po co? Nie chcę. Zdecydowanie. To trzecia litera greckiego alfabetu. To druga. Wygląda na pierwszą. O, mamy rybkę. Tutaj mogłabym spróbować odgadnąć kombinację, ale zajęłoby to zbyt dużo czasu. Tak jest. Mogłoby to troszeczkę dużo czasu zająć. Mogę to wziąć? Mam tylko statek. Po prostu ciężko to rozgryźć bez odpowiednich instrukcji. Tutaj, tak? Tutaj damy tą rybkę. No proszę, mamy piramidkę. A, potem sobie to złożymy. Potem sobie złożymy.
I remember this cave. Take this.
Instrukcja do symboli. Tutaj. Czyli 3. Instrukcja symboli nie wystarczy. Będę potrzebowała czegoś więcej. Czegoś więcej, tak? Tu coś jeszcze jest. A mogę tutaj kopać? Będzie tu potrzebny specjalny rodzaj klucza. Tylko gdzie jest dziurka od klucza? Też nie. Tu już byłem. Co i co? Teraz będziemy w kółko się kręcić.
No i co? Teraz nie mam pojęcia. A mogę są...
What is my name? I forgot it again.
Nie, nie mogę. On mi w niczym nie pomoże. Książki. On potrzebuje jeszcze jakichś symboli. Cholera wie. Nie mam pojęcia. Tego tam nie wezmę. Tam nic nie włożę. Do góry nie mogę iść. Tego też... A popatrz. Aha. To nie tak. A jak? Czy to podstawa piramidy? Nie jestem pewna. Bez pozostałych części. No to gdzieś pozostała mi jeszcze jedna piramida. O, ja byłem przekonany, że to jest pręt od tej litery B, na której się trzyma. Dobra. Aha, tutaj już nic nie ma. Tu jedynie ptaka mogę włożyć. Ptaka, a to mogę włożyć tutaj do alfy? Tutaj to jest przecież. Mamy klucz. X. Pięknie. Beta. I co to jest? Za mikstura? Butelka z kwasem.
Kolory książek. O właśnie, jeszcze kolory książek. Tak, zielona. 3. Czerwona. Żółta. A, minąłem niebieski kolor. Jeszcze raz. Zielona. 3. Niebieski. 1. Czerwona. 7. I żółta. Notatnik profesora. Cóż żrącego mogłoby mi tu pomóc? Dobra. Znajdź 10 różnic między tymi dwoma rysunkami. Tu. Tu. Jest inny kolor. Ale dobra, niech będzie. Opaska. Obraz. Kwiatek, łyżeczka. Proszę, szmatka. Mamy 7. Mamy 7. 7. Co tu jeszcze jest nie tak? Słona? Też nie. Smoczek. Smoczek i jeszcze dwie rzeczy. To ja tego nie odnajdę. Okulary są. Nos jest, uśmiech jest. Włosy te same. Gazeta ta sama, tu tylko zdjęcie. Szklanka też jest.
No i mamy kocyk.
I have a brother? Oh, Professor, what have you done?
Mam brata? Coś ty zrobił.
I must get to the bottom of this.
Muszę dotrzeć do sedna tego. Elena Bradford urodziła zdrowego chłopca. Ten noworodek od teraz zostanie głównym obiektem moich badań. Oczywiście, jeśli Ellen nie będzie współpracować, będę musiał się jej pozbyć. O ty. Do góry. Okej. Gamma. No i mamy piramidkę do ułożenia. Skąd te dziury? Czy to kod? 1, 3. Aha. 1, 3. Jest. 3, 2, 3. No. Jeszcze raz. 1, 3, 2, 3. A może inaczej. Może to zrobimy tak. U góry 1. 1 plus 3 jest 4. 4 plus 2 jest 6. 6 plus 3 jest 9. Tak jest. Zamek piramida. Dziękuję.
Run! I will stop him!
Nie czas na herbatki, a myślę, że... <laughs> Dobra, myślę, że to jest puzzle.
Okej, co my tu mamy jeszcze? Tu mu brakuje czopki. Dobra, to pozbierane. Dwa suwaki nie wystarczą? Chyba nie. Najwyraźniej z tej strony nie otworzą terrarium. Nie. Obraz z kwiatami. Aha, nie mogę tego ruszyć. <laughs> Sądząc po śladach na ścianie, nie ma tu wszystkich obrazów. Brakuje jeszcze jednego obraza. Obrazu? Jednego obrazu. Tu jest puzzle. Jeszcze raz, pokaż mi się. Tak jest. Aha, tutaj nic nie zrobię, bo tutaj nie ma tych suwaków. Tutaj też... A, aha. Dobra, już wiem. Muszę znaleźć czapkę. Jak znajdę czapkę, tu nigdzie nie ma, nie ma. To wtedy otworzę, się otrzymam kolejny przycisk. Nie mogę się nigdzie wrócić już. A tam jest czapka. Najwyraźniej z tej strony nie otworzę terrarium. A z której strony byś to chciała otworzyć? A, dobra. Dawaj czapę. Mamy to. Krasnolud, proszę. Dziękuję. Aha, użyj suwaków, aby usunąć metalowe bloki i zobaczyć rączkę na środku.
No. Mamy. Dobrze, w tym miejscu zakończymy ten odcinek. Pamiętajcie, żeby zostawić po sobie kciuka za jakiś komentarz, ja już dziękuję. I do usłyszenia w następnej części. Bye.